Pokażcie jaja. Kapitan zszokował salę. Rozpoczęło się decydujące, listopadowe zgrupowanie reprezentacji Polski, być może najważniejsze w krótkiej, ale jakże udanej dotychczasowej kadencji selekcjonera Jana Urbana. W poniedziałek, 10 listopada, pierwsi kadrowicze zaczęli meldować się w warszawskim hotelu, rozpoczynając tym samym operację Holandia i Malta. Stawka tych dwóch spotkań jest gigantyczna i doskonale znana. Po sześciu rozegranych kolejkach eliminacji do Mistrzostw Świata 2026 roku, Polacy, z dorobkiem 13 punktów, zajmują drugie miejsce w tabeli grupy G. Choć matematyczne szanse na bezpośredni awans kosztem prowadzącej Holandii, 16 punktów, są już tylko iluzoryczne, celem nadrzędnym, absolutnym minimum, jest przypieczętowanie drugiej lokaty, która gwarantuje nam udział w marcowych barażach. Właśnie dlatego nadchodzące starcia, najpierw prestiżowy rewanż z pomarańczowymi w piątek 14 listopada na PGE Narodowym, a następnie obowiązkowy do wygrania mecz z Maltą 3 dni później, niosą ze sobą tak potężny ładunek emocjonalny i sportowy. Właśnie w tej napiętej, pełnej oczekiwań atmosferze, we wtorek odbyła się pierwsza, oficjalna konferencja prasowa z udziałem mediów. Na pytania dziennikarzy, zgodnie z tradycją, odpowiadał selekcjoner Jan Urban oraz kapitan drużyny Robert Lewandowski. Była to klasyczna, merytoryczna rozmowa. Urban opowiadał o powrocie Lewego do zdrowia po kontuzji, o fatalnej wiadomości dotyczącej absencji Bartosza Slisza, który musi pauzować za kartki, oraz o tym, jak zamierza taktycznie podejść do niezwykle trudnego starcia z Holendrami. Robert Lewandowski, świeżo po spektakularnym hat-tricku w barwach Barcelony, również ze spokojem i skupieniem odpowiadał na pytania dotyczące swojej formy, rywalizacji w klubie i nastrojów w kadrze. Konferencja zbliżała się już ku końcowi, dziennikarze zadawali ostatnie pytania, a atmosfera, choć profesjonalna, była typowa dla tego typu spotkań. Wtedy właśnie, gdy rzecznik prasowy miał już podziękować za udział, o głos niespodziewanie poprosił sam kapitan. W sali natychmiast zapanowała cisza. Robert Lewandowski przybrał śmiertelnie poważną, wręcz grobową minę, spojrzał przenikliwie na zgromadzonych na sali dziennikarzy i wypalił słowa, których nikt, w najśmielszych snach, nie spodziewał się usłyszeć w tym momencie z jego ustęp: mam apel do dziennikarzy, pokażcie jaja. Te trzy słowa zawisły w powietrzu na kilka sekund, wywołując absolutną konsternację i zdumienie. Czy kapitan, znany ze swojego opanowania i dyplomacji, właśnie w tak bezprecedensowo ostry i konfrontacyjny sposób zaatakował media? Czy to była jego odpowiedź na krytykę, która spadała na niego i na kadrę w ostatnich, trudnych miesiącach? Dziennikarze patrzyli po sobie z niedowierzaniem, próbując zrozumieć, co właśnie się stało i jak mają zareagować. Właśnie wtedy, gdy napięcie sięgnęło zenitu, Lewandowski zrobił coś, co całkowicie zmieniło sens i wagę tej wypowiedzi. Jego śmiertelnie poważną minę zastąpił szeroki, ciepły uśmiech. A tak na serio, kontynuował, natychmiast rozładowując całą atmosferę, zapraszam was serdecznie na badania tutaj do jajowozu, który jest pod hotelem, żebyśmy się przebadali. Ja też idę.
Mam nadzieję, że skorzystacie z tego, dodał kapitan, przechodząc płynnie od boiskowej, retorycznej prowokacji do niezwykle ważnego, społecznego apelu. Okazało się, że cały ten mistrzowsko wyreżyserowany spektakl był genialnym fortelem, mającym na celu przykucie uwagi do znacznie ważniejszego tematu niż tylko taktyka na najbliższy mecz. Był to element globalnej akcji Movember, czyli wąsopada, która od lat odbywa się na całym świecie właśnie w listopadzie. Ta coroczna, międzynarodowa tradycja ma jeden, niezwykle szczytny cel – zwiększanie świadomości społecznej na temat zdrowia mężczyzn. W świecie, w którym mężczyźni często boją się lub wstydzą rozmawiać o swoich problemach zdrowotnych, Movember próbuje przełamać to tabu. Akcja skupia się przede wszystkim na kluczowych, męskich chorobach, na profilaktyce raka prostaty, raka jąder, ale także na niezwykle ważnych, a często pomijanych, problemach natury psychicznej i zapobieganiu samobójstwom. Symbolem całej kampanii, jej wizualnym haczykiem, jest charakterystyczne zapuszczanie wąsów przez cały listopad. Ma to być pretekst do rozpoczęcia rozmowy, do zadania pytania, dlaczego zapuszczasz wąsy, co z kolei ma prowadzić do dyskusji na temat profilaktyki i regularnych badań. Akcji, co równie ważne, towarzyszą także liczne zbiórki pieniędzy, fundusze z których przeznaczane są na dalsze badania naukowe oraz programy wspierające zdrowie mężczyzn na całym świecie. Wystąpienie Roberta Lewandowskiego na tej konferencji to dowód na to, jak bardzo zmieniła się jego rola, nie tylko w kadrze, ale i w całym społeczeństwie. W wieku 37 lat, po osiągnięciu w piłce niemal wszystkiego, Lewy coraz wyraźniej pokazuje, że jest kimś więcej niż tylko maszyną do strzelania goli. Staje się prawdziwym liderem opinii, mentorem i ambasadorem niezwykle ważnych spraw. Pamiętamy jego niedawny, publiczny apel w obronie 18-letniego Lamina Yamala w Barcelonie, którego wziął pod swoje skrzydła, prosząc media o spokój, czas i doświadczenie dla młodego kolegi. Pamiętamy też jego niedawną, symboliczną rolę mistrza ceremonii podczas podświetlania Empire State Building w Nowym Jorku na biało-czerwono z okazji Święta Niepodległości. Teraz Lewandowski po raz kolejny wykorzystał swoją gigantyczną, globalną platformę medialną, by poruszyć temat trudny, wstydliwy, a jednocześnie absolutnie kluczowy dla życia i zdrowia tysięcy mężczyzn w Polsce. Jego prowokacyjne „Pokażcie jaja” było mistrzowskim zagraniem PR-owym. Wiedział doskonale, że zwykła, grzeczna prośba o badania mogłaby przejść bez echa, zostać zignorowana przez media skupione na sensacjach. Ale taki atak na dziennikarzy, takie bezpośrednie rzucenie im wyzwania, natychmiast stało się tematem numer jeden, gwarantując, że jego prawdziwy apel dotrze do milionów odbiorców. To była przemyślana, inteligentna i niezwykle skuteczna strategia. Co więcej, jak donosiły media tuż po konferencji, kapitan nie rzucał słów na wiatr. Natychmiast po spotkaniu z dziennikarzami, sam, jako pierwszy, udał się do mobilnego gabinetu, czyli jajowozu, by dać przykład i poddać się badaniom, a za nim poszli kolejni członkowie sztabu i reprezentacji.
Cała ta sytuacja jest również fantastycznym symbolem nowej, zdrowszej atmosfery, jaka zapanowała w kadrze pod wodzą Jana Urbana. Po miesiącach chaosu, afer, jak ta z opaską kapitańską, medialnych przepychanek i wewnętrznych konfliktów, które trawiły reprezentację za kadencji poprzednich selekcjonerów, wreszcie nastała normalność. Fakt, że kapitan drużyny może pozwolić sobie na taki żart, a selekcjoner i reszta sztabu podchodzą do tego z uśmiechem i pełnym wsparciem, pokazuje jedność i wzajemne zaufanie, jakiego w tej drużynie nie widzieliśmy od lat. Po tej krótkiej, acz niezwykle ważnej społecznie przerwie, reprezentacja Polski wraca jednak do ciężkiej pracy. Czas na żarty się skończył. Przed biało-czerwonymi dwa finałowe starcia. Najbliższe, w piątek 14 listopada o godzinie 20:45, to prestiżowa bitwa z Holandią. A 3 dni później, w poniedziałek 17 listopada, również o 20:45, czeka ich ostatni, obowiązkowy krok na Malcie. Robert Lewandowski swój apel już wygłosił. Teraz, miejmy nadzieję, przemówi na boisku.